Cześć, witajcie! W dzisiejszym odcinku stworzymy sobie ciekawy efekt za pomocą szablonów, czerni, srebra i odrobiny złota. Poza tym, moi drodzy, pamiętajcie, że ten odcinek to jest odcinek numer dwa, gdzie wpisujemy w komentarzu hasło Paca Instar Tytan X, po to, żeby wziąć udział w losowaniu między innymi takiej wypasionej pacy. Także, moi drodzy, pamiętajcie o konkursie, jak również zapraszam Was na prezentację. Pozdrawiam, Adam, Malarz Bizantyjski. To oto bordowe pomieszczenie, to jest biuro mojego klienta. Troszeczkę jest tutaj ciemno, bardzo czerwono i bordowo, ale ma się to wszystko zmienić. Nieco jest tutaj zaburzony harmonogram prac, ponieważ ja jestem jako pierwsza osoba i będę tutaj tworzył efekt dekoracyjny. Dopiero po mnie wchodzą wykonawcy, bo niestety troszeczkę się nie wyrobili z terminami. Ale mam zapewnienie, że efekt będzie odpowiednio zabezpieczony. I teraz, moi drodzy, co robimy? Robimy tak, że bo tutaj mamy raufazę, najpierw tą raufazę sobie ściągniemy i zobaczymy, co jest pod spodem. Pewnie będzie dość średnio, bo to jest taki dość stary budynek, także tutaj te ściany pewnie będą kiepskie. No to też raufazy nikt nie klei po to, żeby zasłonić ładnie wyszpachlowane ściany. Raufazę sobie ściągamy, zobaczymy, co jest. Ściana nie musi być perfekcyjna, bo jak już widzieliście przy tynkach takich strukturalnych, z szablonami, jakichś trochę betonowych, ściana nie musi być jakaś super cudowna, no ale wypadałoby, żeby się nie rozpadała, żeby nam to wszystko nie odpadło ze ściany. Także zaraz to sobie tutaj ściągniemy, no i zobaczymy, jak ściana wygląda. Następnie zagruntujemy, zapodkładujemy i pójdą pierwsze warstwy tynku. No i zobaczycie wszystko oczywiście po kolei, także zapraszam. No tak, ściana zmieniła swój kolor z bordowego na żółty, ale tak to często jest, jak się zrywa tapetę, to są takie niespodzianki pod spodem. No cóż, no ja się spodziewałem, że mniej więcej to może tak wyglądać, bo jak powiedziałem, jest to dość stary budynek, także proste to, to te ściany nie są absolutnie, ale też nie ma tragedii, bo myślałem, że no bałem się, że coś tu może po prostu mocniej spaść, ale tak się nie stało, także no trochę tam poodpadało, pewne rzeczy trochę podrapałem, ale teraz po gruntowaniu to wszystko sobie ponaprawiamy, no i nie powinno być źle. No w przypadku tynków takich bardziej strukturalnych, jakichś betonowych, trochę bardziej surowych, gdzieś nawet też z takich tynków z szablonami, to można tam optycznie gdzieś pewne krzywizny schować, pewne nierówności, także takie efekty właśnie jak teraz sobie stworzymy za chwilkę, na taką ścianę też się nadają. No optymalnie by było Żeby ta ściana była idealnie perfekcyjna, ale nie mamy na to czasu, to jest raz, a dwa, że no klient powiedział, może pan kłaść na to, co jest, także on zaakceptuje. Chodzi o to, żeby była po prostu zmiana tutaj z tego ciemnego borda na coś takiego niezwykłego. Także zaraz do tego etapu dojdziemy. Jak nam grunt podeschnie, to sobie pozabezpieczamy te wszystkie dziury. No i będziemy podkładować podkładem sczepnym i działamy z dekoracją. Co tu się wydarzyło? Otóż, moi drodzy, tak jak wspomniałem na początku, położyłem tutaj podkład sczepny, podkład, który się nazywa Permuro. Jest to podkład marki K B. No i też położyłem następnie tynk w czarnym kolorze. I ten tynk to też jest produkt marki K B i też się nazywa Permuro. Ponieważ jest to tynk elewacyjny, akrylowy tynk elewacyjny o grubości ziarna półtora milimetra. Skąd pomysł, żeby dać tynk elewacyjny, kłaść do środka? Otóż przede wszystkim, moi drodzy, chodzi o to, żeby uzyskać taką intensywną czerń. Niestety na tych masach betonowych, na tych tynkach mineralnych taką głęboką czerń uzyskać jest bardzo trudno. Dlatego też zdecydowałem się właśnie na ten tynk, bo raz, że stosunkowo jest tani w takim intensywnym kolorze, a dwa, że rzeczywiście mogłem tutaj osiągnąć taką głęboką czerń. Poza tym chodziło też o grubość ziarna, bo jak już wspomniałem na początku, te ściany są troszeczkę, delikatnie mówiąc, krzywe, także e, bardziej gruboziarnisty tynk nieco optycznie to e, podprostuje, powiedzmy. Nie? Następnym etapem teraz na tą właśnie czarną część położymy sobie szablony. Tak właśnie prezentuje się nasz szablon. Szablon to produkt marki Wallpaint. Dość często stosuję właśnie szablony tego producenta. I teraz tak, ten szablon odbijemy na szarym tynku betonowym. Chodzi o to, żeby stworzyć tutaj taki efekt ściany, która gdzieś tam pękła od środka, kawał ściany odpadł, no i pojawiło się takie czarne tło razem z szablonami, ale nie ma być to takie idealnie perfekcyjne, wymuskane, tylko właśnie troszeczkę gdzieś tam poprzecierane, pozacierane, gdzieś ten wzór ma być odbity, ale nie do końca idealnie, może gdzieś tam się być zatarty troszeczkę bardziej niedbale. Także zaraz to sobie wszystko zobaczycie.
A później wokół, po odbiciu tego wzoru, wokół tutaj wytynkujemy sobie i przejdziemy jeszcze do złocenia. Także trochę się tu jeszcze będzie działo. Szablony mamy zrobione. Czas na wytynkowanie reszty. E, tutaj wokół tego naszego, powiedzmy, szablonowego spękania położę tynk betonowy w kolorze białym, wszędzie tutaj wokół. E, a na samym końcu ten tynk jeszcze sobie troszeczkę przysrebrzymy. Nałożymy na ten tynk masę srebrną Kadoru. Oczywiście ten biały tynk, bo to tutaj zostanie szare. Z tym, że troszeczkę to też jeszcze ozłocimy, ale to za chwilkę. Zanim do tego przejdziemy, chciałbym jeszcze parę słów powiedzieć o narzędziach, które tutaj używam. Są to oczywiście produkty marki Instar. I tutaj, jeżeli chodzi o położenie tego czarnego tynku, to użyłem pacy o grubości stali nierdzewnej zero przecinek siedem milimetra, po to, żeby była nieco bardziej sztywna, żeby troszeczkę tą masę bardziej wprasować. Natomiast do odbijania szablonów użyłem już pacy o cieńszej grubości stali nierdzewnej zero przecinek trzy milimetra, po to, żeby właśnie nie uszkadzać szablonów, żeby delikatnie paca się poddawała, żeby mógł te szablony ładnie odbić. Także te dwie packi w zasadzie załatwiły mi robotę. Dalej będę już używał chyba tylko tej twardszej, ponieważ tynk betonowy spokojnie taką, e, taką mogę położyć. Tak, a na samym końcu oczywiście, jak powiedziałem, będzie troszeczkę srebra i złota. Także przechodzimy sobie do następnego etapu.
Tak, mamy całą resztę wytynkowaną, struktura została wymodelowana. I teraz, moi drodzy, parę słów o modelowaniu struktury. Otóż tak, jeżeli mielibyście idealnie proste ściany, możecie nawet tynk, tą resztę tego tynku położyć na gładko. Jak wolicie, jak uważacie. Natomiast jeżeli są krzywe ściany, tak jak na przykład tutaj, gdzie są tutaj fale, doliny i tak dalej, to też dobrze jest zrobić właśnie taką nieco bardziej wyraźną strukturę i troszeczkę ją tam gdzieś przygładzić, ale żeby ta struktura nieco była mocniejsza. Bo nawet jak położymy taki werniks złoty lub srebrny na tą strukturę, to tak z racji tego, że gdzieś tam są jakieś wżery, gdzieś są jakieś takie dziurki i tak dalej, jakieś przejścia, to nie będzie tak strasznie rzucało się w oczy, gdyby to było idealnie gładkie i na to byśmy położyli coś srebrzystego czy tam złoconego. Wtedy te krzywizny dużo bardziej są widoczne. A w takim wypadku troszeczkę to optycznie zgubiliśmy. Ok, teraz przechodzimy sobie do finiszu, czyli do nałożenia srebrnej masy Cadoro na, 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 na biały tynk. Natomiast tutaj też na tym naszym szarym szablonie troszeczkę pobawimy się ze złotem, troszeczkę ze srebrem. Chodzi o to, że chciałem stworzyć takie lekko, lekkie przypruszenie, jeżeli chodzi o, o złoto. I tutaj mam taką zwykłą kuchenną gąbkę, troszeczkę ją zbrudzę złotą farbą. Tą gąbkę jeszcze sobie zwilżę, tak żeby ta farba była taka mocno transparentna i tylko gdzieś delikatnie przetrę to na samym wzorze. Nie będę tam gdzieś mocno dociskał, żeby się nie pojawiły jakieś takie złote plamy, żeby to złoto też strasznie nie raziło, no bo tutaj zepsuję to całą koncepcję tego, tego wzoru, tylko żeby było to tak troszeczkę tym złotem przypruszone. Zaraz zresztą zobaczycie, jak to wszystko wygląda. A, jeszcze warto dodać, jaki tynk tutaj poszedł na tą całą resztę i również na te szablony. To jest tynk marki San Marco, włoskiej firmy, a nazywa się Intonachino Minerale. Także taki to oto tynk też tutaj jest na tejże ścianie. Dobra, zbierzemy się do srebrzenia, złocenia, zaraz wszystko sobie zobaczycie.
Jest srebro, jest i złoto. Srebrna masa Kadoro spowodowała, że efekt stał się nieco bardziej taki masywny, troszeczkę taki ciężki. Natomiast złoto tam nam to troszeczkę złagodziło. Wyszedł taki, powiedziałbym, męski efekt, bo taki też miał być. Umówiłem się z klientem właśnie na tego typu kolorystykę. Czerń, srebro, złoto, coś w tym deseń. W końcu jesteśmy na Górnym Śląsku, a wiadomo, że tutaj jest dużo czarnego złota. E, tak, jest to ściana w biurze klienta. Przed tą ścianą będzie stało biurko, za tym biurkiem będzie siedział klient. No i cóż, no będą przychodzić ludzie, patrząc na tą ścianę będą wiedzieć, że mają do czynienia z prawdziwym facetem. Także myślę, że taki efekt udało się osiągnąć. Także tak, moi drodzy, pamiętajcie o tym, że dzisiejszy odcinek jest to drugi odcinek, gdzie wpisujemy w komentarzu hasło Paca Instar Tytan X, żeby wziąć udział w losowaniu fajnych narzędzi do położenia takich efektów dekoracyjnych. Oczywiście, jeżeli odcinek się Wam podobał, no to cóż, subskrypcja, dzwoneczek, łapka w górę, jakiś miły komentarz, poza oczywiście tym naszym hasłem, też jest mile widziany. My widzimy się w kolejnych odcinkach. No i cóż, będzie tych efektów jeszcze naprawdę wiele. Do zobaczenia. Cześć. Widzieliście to? <laughs> To nie Kałasznikow, moi drodzy. To trzydziestopięcioletnia Celma. Takiego sprzętu używają jedynie goście z pokaźnym peselem. <laughs> I działa.